Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj akcja, druga dawka azotu na późniejsze pszenice. Lecimy teraz właśnie w Banatusie. Tutaj mamy posianego Banatusa. Tofi. Jest, już kończy się krzewić. Zaczyna strzelać w źdźbło. Można by poczekać jeszcze parę dni z tym nawozem, ale no zapowiadają u nas w najbliższych dniach znowu jakieś opady, więc no łapiemy, łapiemy wodę. Na razie nie ma co narzekać, w naszych okolicach jest fajnie, wilgotno, co chwilę coś przepaduje, ale nie wiem, jak to dalej będzie, więc decyzja, po... decyzja padła, że lecimy. Oj, troszkę wieje. Yy, co tu jeszcze? No, Banatus siany pierwszymi dniami października w obsadzie trzystu dwudziestu sztuk na metrze kwadratowym. Troszkę zwiększyłem właśnie obsadę z tego względu, że to już no, troszeczkę poza terminem. Jest fajne, fajne rośliny. Koło, koło trzech rozgrzewień, rozkrzewień takich silniejszych, więc obsada, można powiedzieć, nawet za, za duża. Więc tak, tak to wygląda na polu. W pięknych roweczkach sobie siedzi. Tak to właśnie Szewera robi, że jest bez zagarniacza oczywiście siane. Więc tutaj w takim, w takim roweczku fajnie to zatrzymuje y, troszkę od erozji wietrznej, ale właśnie od, od erozji wietrznej sporo, jakby to powiedzieć, yy, nie ma efektu takiego wysmalania, o tak powiem. Naprawdę fajnie, fajnie to wychodzi. Yy, widać czasem gdzieś tam nałoży się, jest na tej górce zasiane, to, to na wczesną wiosną widać, że te liście są po... no, dostały, po prostu dostały przez mróz, a tutaj jest naprawdę w roweczkach fajnie, fajnie zieloniutko. Więc dobra, tyle, tyle z pola, zaraz coś dogramy z kabiny. Powiem, jak, jak wyglądało właśnie nawożenie, jak wyglądało na, jak wygląda nawożenie pszenicy w tym roku i co tam jeszcze jest w planach. Dobra, to widzimy się zaraz. Więc tak, startujemy dzisiaj trochę z innej, z innego ujęcia, zobaczymy, jak to wyjdzie, jak wyjdzie z dźwiękiem. Lecę na, na słuchawkach, yy, będzie widać. No to tak jak, jak wcześniej mówiłem, lecimy z drugą dawką yy, azotu na pszenicę, już na późniejszą, tak jak mówiłem, mam jeszcze zasianą Avenue, yy, bardzo wczesną odmianę, tutaj już nawóz poszedł tydzień temu.
Też właśnie przyszły u nas opady ostatnio ponad piętnaście, dwadzieścia litrów, dwadzieścia litrów będzie w sumie pod, pod aplikację tej drugiej dawki. Więc bardzo fajne, bardzo fajne opady. Ten nawóz tam, do tamtej pszenicy powinien się już fajnie być dostępny. A tutaj lecimy, no bo tak jak mówiłem, zapowiadają opady. Leci Megan w ilości dwieście pięćdziesiąt kilogramów, co daje nam tam ponad osiemdziesiąt siedem kilogramów azotu. osiemdziesiąt trzy kilogramy azotu. Na pierwszy strzał azotowy było tutaj stosowane, tak jak w Avenue, tak jak i tutaj, dwieście pięćdziesiąt kilogramów saletrosanu trzydzieści. Z tego względu, żeby troszkę podgonić, podgonić tę te pszenicę. Właśnie nie dwudziestka szóstka, tylko trzydziestka, no ze względu, że w trzydziestce mamy troszkę więcej tej formy, formy azotanowej niż w dwudziestce szóstce. Troszkę mniej siarki, no i dlatego w tym roku też poszło sto kilogramów, sto kilogramów siarczanu magnezu, dokładnie Makrospida z Kaldeny, żeby uzupełnić ten, tą siarkę, magnez, no to tam czystej siarki podaliśmy dwadzieścia kilogramów, piętnaście magnezu, więc uważam, że nawożenie pszenicy w tym roku pod względem siarki i magnezu jest na bardzo fajnym poziomie. Na bardzo fajnym poziomie i no, walczymy o, o dobry plon jak co roku. Pogoda pokaże. Na razie fajnie to wygląda. Mówię, co jakiś czas teraz przepa-, przepaduje, zapowiadają jakieś opady, więc trzeba nawozić, trzeba robić swoje i, i nie marudzić. Więc i zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to będzie. Czyli na chwilę obecną mam podane bez dwóch, dwóch kilogramów, sto sześćdziesiąt kilogramów azotu w czystym składniku. Wszystko właśnie w szybko działających formach w tym roku wleciało. Więc uważam, że uważam, no, mam nadzieję, że będzie dobrze. Będzie dobrze tutaj już. Nie, nic, żadnych mocznika, żadnego R S M U. Leci. Lecą szybkie formy po prostu.
No tak jak nam jedna osoba, czy, czy dwie osoby pytały się mnie tam pod którymś filmem, chyba pierwszym nawet, jak tam się Rauch spisuje, no to, to tak jak napisałem, na chwilę obecną bardzo nie, nie mogę się wypowiedzieć, no ze względu, że na chwilę obecną mam zasiane tutaj sto hektarów tym rozsiewaczem, więc no na razie jest bajka. Z przerzucenia się z Z A M-a, Amazonki, zwykłego mechanika. Nie powiem, fa-, bardzo fajny rozsiewacz na już taką precyzję, tu wszyscy już jest full wersja, praktycznie full wersja tego rozsiewacza. Section control, waga, E M C, więc no bajka, bajka jest. Mm, Tutaj Trimble fajnie, fajnie obsługuje, fajnie właśnie obsługuje te sekcje, nie ma żadnych z tym problemów i sie-, sieje na, nawozy, sieje się bardzo, bardzo przyjemnie. Yy, bardzo przyjemnie. Yy, praktycznie wysiewane co, co do kilograma. Co ustawimy, to praktycznie, praktycznie jest to wysiane, więc no, no jak dla mnie bajka. Względem Amazonki, jak się ustawiło, <clears throat> jak się wysiało te dziesięć piętnaście kilo plus minus, to było, było już, już fajnie, a mówię tutaj to można to w kilogram, błąd liczyć w kilogramie dwóch, więc, więc jest super, super. Ale mówię, no na razie więcej się nie mogę wypowiedzieć, jeżeli chodzi o użytkowanie, bo mówię, to pierwsze, pierwsze hektary, które są siane tą zabawką. Co tam jeszcze? No i na, na, w najbliższych dniach obstałem już teraz y, przymrozki, mrozy mają nas, nas już opuścić. Y, powoli będzie trzeba szykować się w Avenue na tę jedyneczkę, bo już jak, jak tydzień temu wysiewałem tam pierwszą dawkę, drugą dawkę, przepraszam, to już węzeł krzewienia od, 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 był, kolanko oderwało się od, od węzła krzewienia, więc trzeba będzie jeszcze trochę i, i atakować tę jedynkę.
No więc na dzisiaj to, to chyba będzie wszystko już. Wyczerpałem chyba zakres yy, informacji. Nie będę plątał się. Więc, yy, więc idzie się po, tylko pożegnać. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że film się spodoba. Yy, dajcie znać ewentualnie, jak tam, jakie, jakie ujęcie lepsze, czy, czy tak z szyby, czy po prostu z głowy. Trochę właśnie yy, zdeterminowało mnie to, żeby wykombinować co, coś innego, no bo to, to kręcenie głową, no to tak dla mnie, no trochę, trochę średnio to wyglądało, szczególnie z y, zabiegu na, na chowacza, więc mówię, dajcie znać, może będziemy robić jakieś miksy, ale to wyjdzie jeszcze w praniu. Dobra, to trzymajcie się, na razie, hej.